Proszę Państwa, bardzo miło po raz właściwie nie wiem który, bo nie pamiętam od jak dawna obchodzimy urodziny, ale myślę, że ze dwadzieścia razy już się przytrafiło. W każdym razie dzisiaj obchodzimy dwudzieste siódme urodziny raportu targowego. Używam nazwy raport targowy, bo te nazwy się zmieniały przez, przez lata, ale wydawnictwo było to samo. I muszę jak zwykle przypomnieć, że to jest ewenement na polskich targach. Bardzo niewiele, jeżeli w ogóle są takie wydawnictwa, które z dnia na dzień no, robione w takim standardzie szczególnie się pojawiają. Także jest się czym pochwalić. Natomiast ja zacznę może od tego, że przedstawię wam ludzi, których i tak znacie, ale wypada. Redaktor naczelny raport Wojsko Technika Obronność Andrzej Wojtas, no niestety z Krakowa, ale co zrobić? <laughs> No, no wiecie, oni są jacyś inni, nie? Jak wiadomo. I Bartosz Głowacki, redaktor naczelny magazynu lotniczego Skrzydlata Polska, czyli można powiedzieć, że ekipa w najmocniejszym składzie. I właśnie będziemy dzisiaj obchodzić kolejną, kolejną rocznicę. Tak jak mówię, nie wiem po raz który, ale że rocznica jest dwudziesta siódma na pewno, bo po raz pierwszy raport targowy ukazał się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Kurczę, jak ten czas leci, zobaczcie. Bardzo się cieszę, że znowu w tak dobrym towarzystwie możemy się spotkać. Będzie okazja, żeby porozmawiać, będzie okazja, żeby coś zjeść i wypić, do czego zapraszam, a teraz oddaję głos Andrzejowi.
Szanowni Państwo, miło mi powitać Was wszystkich, grono naszych przyjaciół na tej wspaniałej imprezie i w naszym tradycyjnym miejscu. Co do rocznicy, na torcie, który zaraz konsumujecie, jest napis dwudzieste siódme, dwudzieste siódme spotkanie i y, raportu, więc przyjmijmy faktycznie tę datę jako ikoniczną. Chciałbym poza tym powiedzieć, że na swoje usprawiedliwienie nie mam nic, jako że jestem z Krakowa, za co serdecznie Państwa i obecnych tu przyjaciół z Poznania nie, i z Warszawy przepraszam.
No, Kraków, Poznań, Warszawa, wspólna sprawa. A więc zaczniemy po tym skromnym, że tak powiem, powitaniu Państwa na uroczystość i będzie to z naszej strony odrobina prywaty. Jako iż pierścieniem patrioty został uhonorowany nasz prezes i wydawca, decyzja została podjęta. Panie prezesie, pierścieniem patrioty przyznany przez Stowarzyszenie Wspierania Bezpieczeństwa Narodowego. I do wręczenia tej nagrody zapraszamy pana prezesa zarządu, pułkownika Tadeusza Kocykowskiego, jak również pana członka zarządu Michała Gawrońskiego. Serdecznie panów prosimy. Panie pułkowniku, w pana ręce.
Pozwólcie Państwo, że na początek, ponieważ nieoczekiwanie zjawił się pan generał Bieniek, również członek kapituły i to takiej najwyższej kapituły, zapraszamy panie generale do nas. Będzie nam ogromnie miło. Ja po środku, pan generał może z lewej, z lewej strony, bardzo proszę panie generale. Szanowny panie prezesie, dostojni goście, ponieważ pan prezes zaczął mówić dzisiaj o rocznicach, właśnie rocznicy swojego wspaniałego wydawnictwa, ale mamy inne zacne rocznice. Jak pan, państwo pamiętacie, wczoraj mieliśmy otwarcie targów, na których mówiliśmy o dwudziestej piątej rocznicy naszego członkostwa w NATO. W tym roku obchodziliśmy osiemdziesiątą rocznicę Bitwy Warszawskiej, obchodziliśmy osiemdziesiątą rocznicę bitwy pod Monte Cassino. Ja nie bez kozery o tym wspominam, ponieważ padło, padło właśnie patriotyzm, polskość, ojczyzna, obronność. Jesteśmy na takich targach, gdzie się mówi o polskości i o patriotyzmie. Więc y, wydaje mi się, że y, uhonorowanie za chwilę, które nastąpi pana prezesa, jest idealnym jak gdyby takim rozwiązaniem, ponieważ prezes Hypki daje całe swoje serce Polskę tym targom. Wkłada duszę w to, żeby miało to taki obraz naszej wspaniałej polskiej, naszej obronności. Więc myślę, że wszyscy jesteśmy wdzięczni panu prezesowi, a zwłaszcza czytelnicy jego magazynów, jego, prawda, również internetowych treści. Więc dzisiaj z wielkim, z wielkim szacunkiem za chwileczkę w ramach, w ramach i razem z kapitułą honorujemy pana prezesa, ale kilka słów o pierścieniu, bo zapewne państwo niektórzy w ogóle pierwszy raz o tym słyszą. A więc jest to pierścień patrioty. Na tym pierścieniu pisze Amor Patria Nostra. Kocham swój kraj. Po raz pierwszy światło dzienne ten pierścień ujrzał w dwa tysiące szesnastym roku i jednym z pierwszych uhonorowanych był Przewodniczący, prezes Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, pan Żukowski. Wśród uhonorowanych był nieżyjący pan generał Ścibor Rylski. Mamy uhonorowanych wiele dostojnych mężów stanu, polityków, ludzi kultury, świata biznesu, nau- naukowców, jak również i przedsiębiorców też. Redaktorów, co prawda niewielu, ale czasami, ale czasami też, też się zdarza, ale takich jak dzisiaj to nie mamy. Po drugie, proszę Państwa, po raz pierwszy w historii targów, a one są wyjątkowe, siedemset sześćdziesiąt dziewięć wystawców, honorujemy dzisiaj, dziękujemy panu prezesowi Hypkemu, że y, takie piękne rocznice robi. Co roku mamy przyjemność i możliwość bycia na jego urodzinach, co jest to zawsze skrzętnie odnotowywane. My z wielką przyjemnością do pana prezesa przychodzimy. Pozwólcie więc, że uroczyście włożę na palec pana prezesa pierścień patrioty.
Na który?
Panie prezesie, ogromny zaszczyt, honor.
Lewa czy lewa? Zmieści się, zmieści. Ja już próbowałem, cofnąć.
Okej. Gratuluję serdecznie, panie prezesie. Zaszczyt to dla nas wielkie szczęście i przyjemność.
Bardzo, to dla mnie przede wszystkim wielki zaszczyt.
Gratuluję serdecznie.
Dzięki ci naprawdę serdecznie.
W imieniu kapituły gratuluję serdecznie za pana postawę.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, jeszcze dostałem taki dyplom, akt uhonorowania.
Wspólne zdjęcie, panie prezesie.
Także proszę.
E, proszę Państwa, ja e, nie będę tak długo i kwieciście mówił jak Tadeusz, e, nie będę również śpiewał. E, na, natomiast chciałbym powiedzieć tak, że te, tutaj Tomasz Hypki ze swoim zespołem robi świetną robotę.
A szkoda.
Ten raport nie czytają tylko ci goście, którzy się profesjonalnie zajmują bezpieczeństwem, obronnością, sprzętem. To się czyta dobrze, proszę Państwa. No można rozpocząć od ostatniej strony, od środkowej i to się naprawdę dobrze czyta, nie tylko obrazki. To jest po pierwsze. Po drugie, chciałem powiedzieć tutaj parę zdań na temat gościa po lewej stronie. Niestety ten z Krakowa, ja też zresztą. On wydawał kiedyś takie czasopismo Komandos. Nie wiem, czy panowie czytaliście. To jest wydawnictwo spadochroniarze, siły zbrojne, rezerwiści. To się też bardzo dobrze czytało i do tej pory niektórzy do mnie dzwonią, czy mam jeszcze jakiś tam artykuł, czy jakiś tam tego. Także dziękujemy za to, co zrobiliście i co robicie, bo to naprawdę służy obronności naszemu kraju, be, krajowi, bez tych zadęć patriotycznych, ojczyzna, narodowość i tak dalej. To jest właśnie ten patriotyzm. Dziękuję Ci, Tomaszu, za to wszystko i gratuluję.
To ja dziękuję. Generał Bieniek podobno głosował za tym, żeby przyznać mi ten pierścień. Tak, tak. Bardzo się cieszę, jeszcze raz dziękuję. Także jeżeli można poprosić panów. Tak jest, jeżeli tutaj.
A teraz proszę znowu Andrzej.
Szanowni Państwo, a teraz podsumowanie naszego konkursu, corocznego konkursu na najelegantsze, najpiękniejsze stanowisko targowe. Można powiedzieć, że to jest, to są targi, na których jest emanacja siły, ale estetyka jest równie ważna. Wystarczy popatrzeć na piękny samolot, żeby wiedzieć, że to jest wspaniały samolot. To samo dotyczy innego sprzętu wojskowego. Dlatego bardzo miło mi jest wręczyć naszą nagrodę przedstawicielom firmy Hanwha z Korei. Zapraszam. Prosimy o
Bardzo dziękuję. <clears throat> Prezes, prezes Billy Bu Hwan Lee, prezes Hanwha Aerospace Europe, odbierze dzisiaj tę nagrodę. Jesteśmy bardzo wdzięczni. Maybe Billy, would you like to say a few words? Yes? Oh, okay. So, uh, bardzo dziękujemy. Składamy najszczersze życzenia, jeżeli chodzi o urodziny wspaniałego wydawnictwa, z którym, mam nadzieję, długo też będziemy mieli przyjemność współpracować. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy.
gratulacje.
No cóż, pogratulujmy.
Drodzy Państwo, poloneza czas zacząć. Proszę do stołu. Wjeżdża tort. Tort wjeżdża.
Aha, jeszcze muszę coś powiedzieć, ale to tak półoficjalnie. Mamy pewną niewielką ilość takich oto wspaniałych kalendarzy. Mamy niewielką, pewną niewielką ilość takich wspaniałych kalendarzy. Wiecie, co to jest? Jak, dla uczczenia jakiej rocznicy? Większość z was nie pamięta, jestem tego pewien. Tysiąc lat yy, monarchii polskiej, można powiedzieć, czyli Bolesław Chrobry koronowany na polskiego króla w tysiąc dwudziestym piątym roku, czyli w przyszłym roku minie dokładnie tysiąc lat. My czcimy najczęściej tę rocznicę związaną z chrztem Polski, dziewięćset sześćdziesiątym szóstym rokiem, no i to było już dosyć dawno, chociaż za mojego na przykład życia, a zapominamy bardzo często właśnie o koronowaniu Bolesława. Bolesław był honorowany chyba dwa razy z tego, co, co słyszałem. Raz, nazwijmy to cywilnie, a drugi raz y, papiesko. Y, I właśnie za drugim razem to był dwa tysiące, tysiąc dwudziesty piąty, przy czym no niestety bardzo szybko potem zmarł. W każdym razie, jak ktoś by był zainteresowany tym kalendarzem, to jak już tutaj spełnimy te wszystkie rzeczy związane z, z szampanem i z tortem, to zapraszam do siebie, spróbuję coś zorganizować. Ok? Teraz zapraszamy, jeżeli proszę o podpalenie tutaj tych wszystkiego na, na torcie.